Najpierw wytłumaczę się, dlaczego firmy rodzinne są mi tak bliskie. I to rzeczywiście nie tylko naukowo, ale tak po prostu z serca. Sama pochodzę z firmy rodzinnej, z rodziny, która kiedyś miała biznes, z rodziny, która ten biznes miała w 7 pokoleniach. 1827 rok, mój pra, pra, pra i tak dalej. Jak zaczęłam szukać, to nawet nie wiedziałam, że tyle razy ta sukcesja rzeczywiście się im udawała. Mój pradziadek, Augustyn Herman, był myśliwym i z przyjemnością, gdy dostał propozycję przyjęcia jako szwagier firmy rodzinnej, na to przystał. Później mój dziadek, Fryderyk Herman, on już zresztą był tutaj zapowiedziany, Augustyn Herman i syn, dumnie brzmiąco, jako ten przyszły, jako ten Nestor. Później piątka ich była, ta ostatnia to moja mamusia. Jakby słuchała panelu o kobietach w firmie rodzinnej, może miałaby więcej odwagi, absolutnie nie pchała się do biznesu rodzinnego. Czwórka pozostałych braci totalnie zdominowała myślenie o kolejnej generacji, ale oczywiście było to uzasadnione mimo tego, że byli przedsiębiorczy, też tym, że działali w branży, która była dość jednak męska, bo to było garbarstwo białoskórnicze i pewnie to było dlatego tak. No ale później mieliśmy to, przez co dzisiaj tej przedsiębiorczości w Polsce nie ma. Mieliśmy lata komunizmu i spółka została upaństwowiona. Do dzisiaj trwają perypetie, jesteśmy teraz w Strasburgu. W dalszym ciągu jest sprawa niewyjaśniona, więc trochę czasu mija. A ja, wychowana w duchu tego myślenia o przedsiębiorczości, chciałam się skupić na tym, kiedy można myśleć o tym, że ta sukcesja zapewni nam ciągłość. Parę takich punktów, które chciałabym omówić. Pierwsze, indywidualna strategia właściciela, później unikatowość strategii, proces jej tworzenia, kontrola wyników i strategia rodziny. Zacznijmy od tego, ile kapeluszy ma każdy właściciel firmy. Co to znaczy nosić kapelusze? To znaczy w moim rozumieniu mieć rolę do spełnienia, bo jako właściciel firmy masz rolę taką, że wkładasz ten cylinder i myślisz jak właściciel swojego majątku. Ale to nie wszystko. Za chwilę ten kapelusz zmieniasz na taki bardziej kowbojski, na bardziej menadżerski. Chodzisz sobie i zarządzasz swoim majątkiem. Zarządzanie jest czymś innym. Zarządzanie firmą jest czymś innym niż tylko zarządzanie kapitałem. Oprócz tego jesteś też przecież ojcem, Mężem, przyjacielem, kimś, kto jest w kapeluszu bardzo bliskiej osoby, kimś, kto jest w relacji. Jesteś też kolegą z pracy, jesteś tym, który wymyśla, kreuje, cały czas jest w stanie gotowości te innowacje, które pochodzą często z twojej głowy. Jesteś też stróżem, tutaj strażakiem, jesteś stróżem prawa i porządku. Masz wiele ról. Jaki to ma wpływ na strategię? Duży. Najpierw trzeba ustalić, która z tych ról jest dla Ciebie najważniejsza, jaką rolą chcesz, która z nich jest tą wiodącą. W związku z tym zaczynamy każdą strategię biznesu od tego, żeby najpierw ustalić strategię właściciela. Co dla Ciebie jest ważne, do jakich celów Ty dążysz, co Ciebie inspiruje, czy masz rzeczywiście ten fan, żeby się rozwijać, czy wręcz przeciwnie, jesteś zadowolony z tego, co masz i interesuje Cię tylko pogłębianie tego, czy zachowanie tradycji. Co jest Twoją wartością? Co jest Twoją wartością nadrzędną? Jakie ryzyko chcesz akceptować? Strategia właścicielska powoduje, że musimy dojść do wartości, które dla Ciebie są ważne, zdefiniować te wartości. To jest to DNA. My szukając sukcesora, za chwilę będziemy się zastanawiać, jakie DNA ma Twój sukcesor, jakie wartości są dla niego ważne. My nie szukamy samych kompetencji, my szukamy tego, że myśli tymi samymi wartościami. To jest ta harmonizacja wartości. Wartości rodziny, wartości firmy, one muszą rzeczywiście być tutaj we współbrzmieniu i współgraniu. Jeżeli mamy zdefiniowaną strategię właściciela, dopiero robimy drugi krok, czyli zawsze zaczynamy najpierw od pracy coachingowej z właścicielem firmy, z każdym, kto ma na nią wpływ. W drugim etapie podchodzimy do tego, żeby znaleźć tą unikatowość biznesu. I dlaczego jest to tak ważne? Dlatego, że unikatowość to jest coś, co ma charakteryzować Was niezmiennie przez wieki. To ma być ta ciągłość biznesowa, która pokazuje, że rzeczywiście jest coś takiego, to Wasze DNA, które jest rozpoznawalne i które może być kontynuowane. Ta unikatowość jest niezwykle istotna. Jeżeli założymy, że celem każdej strategii jest długookresowa wartość i długookresowe zwiększanie wartości przedsiębiorstwa, to musimy sobie pomyśleć, jak do tego doprowadzić. I stawiamy sobie wtedy pytanie, czy rzeczywiście strategia to jest coś, na co mamy czas, czy strategia to jest coś, co pozwoli nam spełnić to marzenie o długowieczności. Tutaj nie pamiętam, który z prelegentów mówił, że firmy rodzinne nie mają strategii albo mówią, że jej nie mają, ale tak naprawdę nie wiem, gdyby się zastanowić, czy mają, czy nie mają. Ja stawiam tezę, że nie dość, że mają. Strategia jest bardzo często w głowie menadżera, w głowie właściciela, który odpowiada za tą firmę, który dokładnie wie, czego chce. Tylko bardzo często jest tak, że Ta wiedza się kończy na nim. On dalej jej nie przekazuje. Tak? A jeżeli mają się zaangażować pracownicy, to ta wiedza musi iść rzeczywiście głębiej. Czy jest czas na strategię w momencie, kiedy jest turbulencja gospodarcza, kiedy wszystko się tak zmienia, czy jest czas na to, żebyśmy opracowali strategię, która za chwilę może być nieaktualna? Czas jest? Nie ma czasu, nie ma czasu. A czy warto ją robić? Czym jest firma bez strategii? W takim razie zróbmy sobie, ponieważ to podróż, szybka podróż w Alpy. Wyobraźcie sobie, to jest historia prawdziwa. Lata temu była taka sytuacja, że grupa osób wędrujących w Alpach zagubiła się. Była śnieżyca, była brzydka pogoda, zagubili się, już byli coraz bardziej sfrustrowani, nie mogli znaleźć drogi powrotnej i w pewnym momencie, już tak szukając, któryś raz, przeszukując plecaki, jeden z nich zauważył, że mają mapę. Jest nadzieja. To wtedy były czasy jeszcze bez GPS-a, nie można było łatwo ich namierzyć. Mają mapę, odnaleźli się, w związku z tym jest jakaś nadzieja. I rzeczywiście oglądali tą mapę, spojrzeli, popatrzyli na grań, wyszli. Udało im się dotrzeć do schroniska, w tym schronisku usiedli sobie, wypili herbatę, herbata była z rumem, już tacy całkiem rozluźnieni, zaczęli się zastanawiać, jak się mogło to stać, jak doszło do tego, że tak doświadczenia jednak rzeczywiście zgubili tą drogę. Na pewno całe szczęście, że mieliśmy tą mapę. Wzięli tą mapę, zaczęli oglądać i wyobraźcie sobie, jakie było ich zdziwienie w momencie, kiedy zauważyli, że to nie była mapa Alp, tylko Pirenejów. Ja mam wrażenie, że strategia czasami działa tak samo, że chodzi o to, żeby mieć zdefiniowany cel, mieć zdefiniowaną wizję i to jeszcze w jaki sposób. Otóż fundamenty strategii w firmie rodzinnej są inne niż fundamenty strategii w korporacjach. Pracowałam kiedyś z dużymi korporacjami, z bankami, z ubezpieczeniami, z firmami, które mają po kilkanaście tysięcy pracowników. Przez kilka lat wdrażałam dla nich strategię i w pewnym momencie poczułam, że to nie jest to, dlatego że ich myślenie o strategii, ich myślenie o biznesie było takie, że dążyli do maksymalizacji wartości, natomiast tak, zysku, dokładnie tak, natomiast nie mieli tej drugiej części, tej, o której tutaj bardzo wyraźnie mówimy. Fundamenty strategii składają się z dwóch części, to jest droga logiki, musi być ta logika, Tomek o tym opowiadał pięknie, musi być to liczenie, tak? Musi być jakaś analiza, bo my prowadzimy biznes rodzinny, nie tylko rodziny, my prowadzimy biznes rodzinny, więc musi ta droga być, droga logiki, ale równocześnie tak samo ważna jest ta druga część, ta druga strona, ten mit, ten rytuał, te wartości, to co jest ważne, to co jest w sercu, to co jest w pasji, to co jest w marzeniu pracowników i w marzeniu przede wszystkim właścicieli. Dopiero wtedy, jeżeli mamy równowagę tych dwóch obszarów, mówimy o fantastycznym fundamencie strategicznym. To jest początek.
naszego myślenia o strategii. Jak się tworzy taki proces? No przede wszystkim myślimy rzeczywiście o tym, że żyjemy w turbulentnym czasie i bardzo fajne nawiązanie do tego, co Ania mówiła. Nie można w tej chwili tworzyć strategii zza biurka jakiejś, w takiej formie, która jest na podstawie wyłącznie analiz zewnętrznych. W tej chwili strategia opracowuje się na podstawie partycypacji w zarządzaniu. To z pracownikami, to w nich jest potencjał, to w nich jest siła, to w nich macie odpowiedzi. Oni są waszą najbliższą biznesową rodziną. Oni mają doświadczenia, oni mają przeżycia, oni mają wspomnienia, oni mają swoje też pasje, które z czasem wypracowali, oni są czasami też odbiciem waszych działań. Każda strategia opracowana dla firmy rodzinnej jest opracowana zespołowo, z pracownikami. I z założeniem, że zarządzanie wartościami i zarządzanie wartością muszą się równoważyć. Jak to rozumiem? Zarządzanie wartościami w kontekście finansowym, o tym żeśmy mówili, przychody, wydatki, wypłacalność, to jest ten kontekst finansowy, zarządzanie wartością firmy, ale równocześnie musi być zarządzanie wartościami w kontekście oczekiwań. Jeśli my mamy być wiarygodni, to musimy spełniać oczekiwania wszystkich, którzy z nami wchodzą w interakcję, wszystkich naszych interesariuszy. Wtedy jesteśmy wiarygodni. Firma rodzinna buduje swoją wiarygodność właśnie na podstawie tych relacji. I patrząc z pracownikami w przyszłość, budujemy wizję. Jeżeli ta wizja jest jasna, konkretna, pracownicy będą chcieli do niej podążać. Tworzy się tak zwane twórcze napięcie. To nie wystarczy, że właściciel wie. Właśnie chodzi o to, żeby wszyscy w organizacji wiedzieli, żeby oni wiedzieli, gdzie to słonko świeci, w którym miejscu, w którą stronę idziemy. To jest ta pasja tworzenia, to jest to twórcze napięcie, które powoduje, że chce nam się chcieć, po prostu. Nie wystarczy budowanie wspólnej wizji na mówieniu, sprzedawaniu. Słuchajcie, to jest nasza wizja. A teraz wszyscy przystąpmy do jej realizacji. Z zapałem. Nie wystarczy takie mówienie o przyszłości. Trzeba współpracy, trzeba kreowania, trzeba współtworzenia, trzeba pracowników, którzy są współodpowiedzialni. To jest myślenie o strategii. Budujemy domki. Jutro zaraz będę zapowiadać profesora Maja. Strasznie się cieszę, bo będzie opowiadał o domku w jego wydaniu, o domku właścicielskim. My mówimy o domkach strategicznych. To jest domek. Rzeczywiście fizycznie go budujemy, zaczynając zawsze przekornie od dachu, misję, wizję strategiczną, Strategię indywidualną właściciela, strategię rodziny i na tej podstawie budujemy wspólnych interesariuszy, którzy w tym domku na podstawie odpowiednich narzędzi, metod wypracowują projekty strategiczne. I te projekty strategiczne później są kontrolowane przez pryzmat wyników, ponieważ ważne jest to, żeby definiować strategię, ale ważne jest też to, żeby ją rozliczać, żeby rozliczać nasze działania, żeby wiedzieć krok po kroku, jakie działania zostały zrealizowane, czego nam jeszcze brakuje, jakie mamy wskaźniki, jakie mamy wyniki. To jest również istotne. I trzecią częścią jest ta strategia rodzinna. Ja tutaj kiedyś zrobiłam taką pracę, bo się zastanawiałam, czy sukcesja jest tylko problemem polskim. No już wiedzieliśmy, że nie jest, ale zobaczcie, ile przysłów na ten temat znalazłam. Czy sukcesja ojciec buduje, syn utrzymuje, wnuczek rujnuje. Każde państwo ma swoje przysłowie. To mi się spodobało z Afryki. Ojciec karmi krowę, syn ją doi, wnuk zarzyna. Sukcesja nie jest tylko problemem, wyzwaniem polskim. My się do tego musimy przygotować jak gdyby na nowo, dlatego że nas czeka po raz pierwszy. W tym kontekście ważne jest przygotowanie do sukcesji, czyli ta strategia rodzinna jest istotna. Te 7 punktów, 7 kroków sukcesyjnych, tu się nie bez powodu pojawiło logo projektu Kody Wartości. Jutro nasi cudowni eksperci będą opowiadać o tym, czym ten projekt jest dla firm, dla firm rodzinnych. No, żeby nie było tak jak przy rodzinnym stole, aha, nic mi nie mów, nic, nie wiem, czy ci mówiłem, ale wracam do firmy, powiedział tato synowi, nie? Nic nie mówiłem, ale wracam do firmy. Często się zdarza. Patrząc na zegarek, wiedziałam, że to będzie bardzo sygnalizacyjne, ale pomyślałam sobie, że chciałabym w dwóch słowach zrobić takie podsumowanie, które będzie podsumowaniem do zabrania. I to dosłownie do zabrania. I każdy z Was ma przygotowaną ściągę. Ta ściąga jest na prawej ręce. Jak sobie patrzycie na rękę, to chciałabym, żebyście zapamiętali coś takiego. Najmniejszy palec, strategia właściciela. On jest najmniejszy, ale pierwszy. Pamiętajmy, że zawsze zaczynamy od strategii właściciela. Od tego, żeby wiedzieć, co właściciel tak naprawdę chce, co mu w duszy gra, jakie ma marzenia. Strategia właściciela. Jak masz strategię właściciela, przechodzisz do tego serdecznego. Ten, który ma na palcu coś. To jest to coś. Coś, co jest bardzo ważne, wartościowe. Tutaj się szuka tej unikatowości. No, cofnę. Tu się szuka tej unikatowości biznesu. Później jest ten trzeci. W tym trzecim mówimy o strategii biznesu. Jaka jest strategia biznesu? Czym się wyróżnia na tle innych i jak jest wdrażana? Piąty, ten wskazujący, niech nam wskazuje na to, czy ja realizuję rzeczywiście te wyniki Czyli te wyniki są przeze mnie realizowane, bo pierwszym odpowiedzialnym jestem ja sam. Kaplan powiedział kiedyś coś takiego, możesz zarządzać tylko czymś, co możesz mierzyć. Jeśli nie możesz czegoś zmierzyć, to znaczy, że tym nie zarządzasz. Więc czy ja tym zarządzam? Wskaźniki. I ostatnie to jest strategia rodziny. Strategia rodziny. Pamiętajcie, jak strategia rodziny jest dobrze opracowana, czyli ład rodzinny, konstytucje, o których mówimy, wtedy jest po prostu dobrze. Długoterminowo po prostu dobrze. 5 palców, 5 wskazówek, podróż w przyszłość. I dziękuję Wam bardzo.